Witam Was na moim kanale Fiki, Przerąbany Fiki.
I na moim mega koks. Nie będzie odcinku z nagle z kolegą 2. Może później będzie, ale nie wiem jeszcze. Dokładnie.
Tak, my mamy opracowany plan. Będziemy starać się co tydzień w soboty wysyłać odcinki. Gdzieś tak koło 15, coś koło tego. Chyba że będziemy zajęci.
O, napiszcie, której odcinek możemy następny wysłać.
I z czego oczywiście? Dobrze, jak widzicie, mam te 8881. Jak napiszecie, co mamy robić na następnych odcinkach, to ja wam przypnę serduszko. No i tak, zobaczcie, wbiłem 20 rangę i mam dwa star powery na Jessie.
A ja na sali zdobyłem 2 star powery.
Zdobyłem M, B i Max. Więc się bardzo z tego cieszę. I dzisiaj ja będę osobiście wbijał Mortisa na Star Powera. Zapraszam Was do klubu youtubera Przerąbani w nawiasie JR, koniec nawiasu.
Przerąbanie tylko napiszę i już będzie.
Nie zawsze. Dowódcą jest on. On często na live'ach gra z nami. Takie mam. Ma tylko w postaci. Jest od 1000 pucharków. Tutaj. Chatting. Patrzcie, żeby wam to udowodnić. Gramy czy gadamy? Na razie przerwę mam, muszę ogarniać live. No. Więc tak. Może bez przedłużania. Piszcie mi też zbierać aleje, bo wy nic mi nie piszecie.
No i do
Bo w sumie niedużo mi zostało.
A mi trochę, mi o wiele więcej zostało.
Ech. Dobrze, więc ja gram.
Dobra, nie wiem kogo.
I wybierajcie, czy na moim kanale wolicie odcinki z grania z bratem, czy czesania siostrą.
Od
Tak.
moją twarz może kiedyś poznać. Jak wiecie, u przerąbany Fiki wbijecie 10 łapek w górę, nie w dół, <laughs> w górę, to pokazuję coś, bo jego to znacie. Co się zepsuło.
Więc może zrobimy cięcie chwilowe.
Tak, ja robię cięcie i za chwilę do was wracam. Dobrze, kochani, przez przypadek wzięliśmy zbyt klejnotów.
I zagraliśmy. No bo nam się popsuło.
Coś mi się popsuło.
Nie wyzywajcie mnie, że nie umiem grać, powiem.
Nie musicie mi to mówić, ja to wiem.
Wziąć.
Mogłem ja, bo ty nie masz. Dobrze, pięknie. Ten Max ogarnia przynajmniej.
A ja przypnę serduszko, jak ktoś napisze, kim najbardziej lubicie grać. Na przykład. Nawet jak tej postaci nie macie, ale wy próbowaliście.
No to tak. Nie śmiejcie się, dlatego nie lubię Mortisa. Nie wbijam go na 15 nawet. Po prostu nie umiem nim grać, to nie jest postać dla mnie.
Nie wiem, po co wziąłem.
Idę tu.
Jakbym wiedział, że w Graba będziemy grać, to
Kurczę, bo ja ginę. Ja też.
bym nie wziął.
Mortisa bym nie wziął.
Ale nie martw się, dobry na Graba.
Ja nie lubię Mortisa.
Na Graba?
Nie to, że na graba, ogólnie nie lubię Mortisa. No zabijaj! To są nasze rodzeństwo. Kurczę, przegraliśmy. Konrad, co ty zrobiłeś?
O nie, zdradziłeś moje imię. A teraz niby tak długo, patrz.
Nagrywa mi się w ogóle, dobra. Przynajmniej mi się nagrywa. O, spać mi się chce, bo dopiero to wstaliśmy. Tak.
Na razie wszyscy jesteśmy na razie w piżamie.
Tak. A my w łóżku odcinek nagrywamy.
O, i jeszcze napiszcie, o której wstaliście dzisiaj.
Kawkę byś.
No. Przypniemy wam 10 serduszek.
Nie wiemy tylko czy.
Albo łapkę w górę. Ty miałeś wziąć.
A możecie zdobyć 12 serduszek.
Nie. Jesteś lepszy do brania powercipsów.
Jestem gruba Berta.
<laughs>
Ja bym na waszym miejscu chciał dostać serduszko.
Możecie zdobyć 12 serduszek jak...
No to wchodź do mojego kanału. Subskrybuj, łapkuj. A przypnę ci serduszko.
I musisz komentarz napisać. Najważniejsze. Ja myślę,
Gruba Berta, dalej!
już nie taka gruba.
<laughs>
Z tym chodzeniem trochę schudła.
Nie wiem, ile ja bym chciał się dowiedzieć, ile widzowie mają zadymiarzy.
Odkąd ze mną chodzi.
Dobra, bo napiszą mi tutaj 50 komentarzy każdy. Fajnie by było mieć dużo komentarzy, ale nie fajnie by było przypinać tyle serduszek, bo to ręka będzie bolała. Ty grać nie umiesz, gruba Berta.
No ale jak ten chudy Berta.
O.
To o.
B.
Dobra,
OP chyba.
Prosić.
Opening. OP. OP.
Kurczę, coś mi internet.
jak wytniemy ich głos.
Kto by chciał ASMR? W sumie bym mógł nagrać, tylko byście musieli napisać z jakiej rzeczy.
Ale co?
Wiesz, co to jest ASMR?
Nie.
Ja się nie odzywam, tylko załóżmy gdzie to slajma, stukam, przegryzam. Wiesz? Dobrze, ja dla was specjalnie na odcinku otworzę skrzyneczkę, bo mi brakuje samych legend.
Ja...
Dwie skrzyneczki otworzę, wezmę tutaj te punkty mocy do El Primo. Zobaczymy, może jakaś legenda dropnie.
Może Leon, a może Spike, a może Sandy.
Może teraz tutaj punkci mocy.
Filip jest na razie dobry ciągle.
Może ulepszymy B dzisiaj.
Wytlanc.
I ostatnia, żeby tu legenda była. O, coś się wiesi. Może będzie.
A może ma słaby internet?
Legenda! A nie, jednak nie. Wolałem się przygotować, wiecie. Teraz jestem taki pusty tutaj. Jest tak pusto. Nie podoba mi się to. Ulepszę B i zagram B. Ojej, jak ona się fajnie cieszy.
A miałeś Mortisem grać. Być ją go na 15.
Co my to?
Ej, Filip, zróbmy tak, że jak zostawiam pod tym filmem 10 subskrypcji przynajmniej, to robimy challenge,
Nie da się pod jednym filmem 10 subskrypcji.
że musimy przetrwać jak najdłużej w toalecie.
<laughs>
Piszcie mi w komentarzu, czy chcecie ten film.
O, i ale <laughs> to ja muszę maskę nosić jak kamerzysta, żeby nie zobaczyli mojej twarzy.
I worek Gucci.
Nie stać mnie. Wezmę jakiś worek z Biedronki.
Torebkę.
Torebkę damską by było najlepiej.
Z Gucci to tak.
Tylko skąd byś się wziął?
A my openingi to chłoch.
O kurczę. O kurczę. Może nie będą chciały, ale mu załatwię. To gruba perta.
To pam.
A no za chwilę.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nie!
Jestem. Na minusie 2. Uderzyć cię? Nie. Nie lubię grać na minusach. Czemu wyszłeś? Graj ponownie!
To bi.
On się ciągle znaczyć wrze.
Zobaczę, że się nagrywa.
Mnie.